Czy zużycie prądu może być powodem do dumy na forum europejskim? Jeśli mowa o bardzo niskim zużyciu, to jak najbardziej. Jastrzębski Szpital jako jeden z trzech województwa śląskiego prezentował w Brukseli swoje doświadczenia na polu oszczędzania energii.
Jastrzębski Szpital termomodernizację przechodził przez kilka lat. To zdjęcia z 2009 roku, kiedy to remontowana i ocieplana była elewacja budynku. Od tego czasu w Jastrzębskim Szpitalu wiele pod kątem oszczędzania energii się zmieniło.
W 2012 bodajże roku rozpoczęliśmy inwestycję związaną z instalacją pomp ciepła w naszym szpitalu. Chociaż muszę powiedzieć, że te działania w kierunku poprawy efektywności energetycznej były nieprzerwanie prowadzone od 2005 roku. To jest pewien plan, który był dobrze skonstruowany i dobrze zrealizowany.
Teraz ten plan procentuje i to nie tylko jeśli chodzi o rachunki za energię.
Komisja Europejska cyklicznie co roku organizuje Tydzień Efektywności Energetycznej. W tym roku Biuro Województwa Śląskiego w Brukseli postanowiło przedstawić działania związane z efektywnością energetyczną w instytucjach publicznych, a konkretnie w szpitalu.
I właśnie Jastrzębski Szpital jako jeden z trzech w województwie śląskim prezentował w Brukseli zarówno swoje doświadczenia na tym polu, jak i plany na przyszłość.
Taki też był zamysł, że pokażemy to, co żeśmy zrobili i jakie mamy plany na przyszłość. Chcemy rozszerzyć te działania o fotowoltaikę, jak również o kogenerację. I to zarówno w budynku głównym szpitala, jak i w tym budynku, gdzie mieszczą się zakłady opieki długoterminowej.
A co to oznacza dla pacjentów? Przede wszystkim zdecydowanie większy komfort pobytu.